Zadanie z graniastosłupów, takie troszkę trudniejsze. Jest to zadanie związane z, z takimi obliczeniami, gdzie, gdzie, obliczymy, gdzie obliczamy pole powierzchni bryły, która jest tak jakby sklejona z innych brył. Wtedy jak liczymy pole powierzchni takiej bryły, na przykład tak jak tej tutaj, to liczymy pola wszystkich ścian, które jakbyśmy mogli tą bryłę pomalować, to które możemy pomalować, tak gdybyśmy ją obracali. Bo wiadomo, że tej ściany na przykład tu w środku, bo ta bryła została sklejona z takich dwóch graniastosłupów o podstawie trójkąta i na przykład tej ściany tutaj nie bylibyśmy w stanie pomalować, bo ona jest w środku, ona jest sklejona, więc jej nie pomalujemy, dlatego pole powierzchni tej ściany w ogóle nie będziemy go liczyć, tak? W ten sposób. No i policzymy sobie, policzymy sobie pole powierzchni tej, tej bryły. Najpierw może treść zadania. Sześcian o krawędzi sześć, tutaj mamy, rozcięto na dwie części, z których sklejono graniastosłup. Oblicz pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa. No to y, obliczymy sobie pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa. Tutaj przyszedł mi jeszcze do głowy jeden pomysł, więc zaraz tym drugim sposobem też spróbuję rozwiązać zadanie, zobaczymy, czy tak samo wyjdzie. Myślę, że powinien być to prostszy sposób, ale y, myślę, że dobrze znać dwa, bo różne są sytuacje, różne są zadania, więc nie zawsze ten łatwiejszy można zastosować. Także w przykładzie A y, mamy tutaj sześcian i go rozcięto na dwie takie bryły. Także tutaj, żeby policzyć pole powierzchni tego, te, tej bryły, no to musimy wiedzieć na przykład, ile będzie miała ta krawędź, długość. No to ta krawędź no to jest nic innego jak tutaj ten odcinek. To jest przekątna kwadratu o boku sześć, czyli będzie ten odcinek miał długość sześć pierwiastka z dwóch. I teraz jak chcemy pole powierzchni tej bryły policzyć, to sumujemy pola wszystkich ścian, jakie jesteśmy w stanie pomalować. Czyli tutaj te, te ściany, dwie, tak jak tutaj zaznaczyłam, takie prostokąty, to one będą miały wymiary sześć na sześć pierwiastka z dwóch, bo tutaj ten odcinek na zielono to jest ten sam co tutaj, czyli pole takiej jednej ściany to jest trzydzieści sześć pierwiastka z dwóch i tu mamy dwie takie ściany, czyli razy dwa. I później pozostałe ściany do pomalowania To już wszystkie to będą kwadraty, dlatego że ta ściana tu, która jest takim jakby równoległobokiem, też ma pole równe polu kwadrat, kwadratu, dlatego że jak, skle-, jak złożymy dwa te trójkąty, to z nich powstanie kwadrat, prawda? Tak jak tu. Także nie ma sobie co to utrudniać, robić jakiegoś równoległoboku z tego, tylko po prostu najłatwiej jest zauważyć, no, że to jest przecież nasz kwadrat. Także ta cała ściana będzie miała pole trzydzieści sześć i patrzymy, ile jest takich ścian. To jest tak, ta ściana tu, ta tutaj, ten równoległobok i ten z tyłu, czyli cztery takie ściany będą miały pole, tak jak pole kwadratu, czyli trzydzieści sześć. No i potem sumujemy wszystkie pola tych wszystkich ścian, czyli to będzie dwa razy y, pole tego jednego prostokąta, czyli trzydzieści sześć pierwiastka z dwóch, plus cztery razy pole tego jednego kwadratu, czyli sto czterdzieści cztery. Czyli pole całkowite wyjdzie siedemdziesiąt dwa pierwiastka z dwóch plus sto czterdzieści cztery. I teraz jeszcze przyszedł mi do głowy inny pomysł, jak to można by zrobić, wydaje mi się jeszcze łatwiej, bo tutaj tak naprawdę, jakbyśmy na przykład chcieli pomalować ten sześcian, no to musielibyśmy pomalować no, powierzchnię tego sześcianu, czyli pole całkowite sześcianu. Wiem, że to jest sześć a kwadrat, tak? Czyli to jest sześć razy trzydzieści sześć, czy to jest sto osiemdziesiąt i trzydzieści sześć, czyli to jest sto szesnaście, tak? Byśmy mieli taką powierzchnię do pomalowania. A tutaj byśmy właściwie malowali, bo tak tutaj się zastanawiam, czy da radę na przykład policzyć to pole całkowite tutaj w ten sposób, że tutaj byśmy na przykład malowali tyle samo, ale bez tej ściany w środku, prawda? Ale chyba wydaje mi się, że tak się nie da. Dlaczego? Bo na przykład jak liczymy pole powierzchni sześcianu, to liczymy dookoła te wszystkie kwadraty, które moglibyśmy pomalować, ale na przykład tej ściany w środku no nie jesteśmy w stanie pomalować, a tutaj tą powierzchnię musimy liczyć i są nawet dwie takie powierzchnie, więc ten mój pomysł drugi nie jest dobry. Czyli nie da się jakoś tutaj pójść na łatwiznę i policzyć tego prościej. Nie, tak mi przyszedł do głowy taki pomysł, ale niestety on jest złym pomysłem, więc tu niestety trzeba się tak bawić i rozpisywać te ściany. I teraz podpunkt B. W podpunkcie B jest troszkę trudniej. Tutaj bym proponowała, jak już wiecie, w jaki sposób to się liczy, żebyście ten drugi rysunek spróbowali sobie sami zrobić, rozpisać sobie, jakie ściany, jakie pola będą i spróbujcie sami policzyć, a potem sobie sprawdźcie ze mną, czy wyszło Wam tak samo. I teraz tak, w B tutaj tą, ten sześcian rozcięto w ten sposób. I teraz widać, że ta bryła, która tu powstała o podstawie trójkąta, została przeniesiona tutaj.
No i mam policzyć pole całkowite tego, tej bryły, czyli jakie byśmy ściany tu malowali, wszystkie pola tych ścian liczymy. Tutaj na pewno nam będzie przydatny ten, ten fragment, tak? Ile będzie miała ta długość, no bo tutaj, skoro tutaj jest całość sześć, a tu jest połowa, to tu będzie trzy, czyli tu będzie taki trójkąt prostokątny przy prostokątnych trzy, więc tu przeciwprostokątna ma trzy pierwiastka z dwóch, stąd ten kawałek będzie miał trzy pierwiastka z dwóch, ten odcinek tu. No i teraz tak, patrzymy, jakie tutaj ściany malujemy w tym, w tym, w tej, w tej bryle całej, bo to nie, trudno powiedzieć, czy tak, to jest właściwie graniastosłup, dlatego że tu wszystkie ściany boczne są prostokątami, więc możemy powiedzieć, że to jest graniastosłup. I teraz tak, na pewno ściana, jaką będziemy malować, będzie miała jedna ze ścian powierzchnię tego kwadratu wcześniejszego, czyli trzydzieści sześć, tylko ile będzie takich ścian? Na pewno powierzchnię trzydzieści sześć będzie miała ta ściana, bo to jest kwadrat sześć na sześć, tak, ta tutaj. Tutaj nawet ponumerowałam numerkami, żebym się sama nie pogubiła, czyli jeden. Ta ściana tutaj na dole też będzie miała wymiar sześć na sześć, tak, bo to jest nic innego jak kawałek tego sześcianu tutaj, czyli druga taka. I później możemy też zauważyć, tak sprytnie, jak tutaj zauważyliśmy sprytnie, że te dwa trójkąty to jest kwadrat, tak samo tutaj ten trójkącik i ten trapez to też jest, znaczy trapez, to za bardzo nie jest trapez, no ale taka figura tutaj, która nam, bo to jest trapez i prostokąt właściwie, to jak złożymy ten kawałek, naniesiemy tutaj, to będziemy mieć kwadrat, czyli pole tego, tej figury, ta trójeczka, ta cała tutaj podstawa, to też jest pole kwadratu. No i taką samą ścianę mamy też z tyłu, tak? Czyli takich ścian, które będą miały pole trzydzieści sześć, będzie, będą równe polu kwadratu, to będzie ich cztery. Potem następne ściany to są te tutaj. No i one będą miały wymiar, bo to jest to co tu, nie? Czyli to będzie trzy na sześć, czyli osiemnaście i takich ścian tutaj mamy dwie, to jest ta i ta. I teraz patrzymy, co nam jeszcze tu zostało do pomalowania. No właściwie tak, tutaj patrzymy, to cały dół już mamy, tu bok mamy, tu górę mamy, te podstawy też mamy, więc zostało nam tutaj to, ten zjazd, tak jakbyśmy tutaj zjeżdżali, czyli te dwa prostokąty. No to patrzymy, jakie one mają wymiary. No tutaj ten wymiar to jest nic innego jak ten, co tu liczyłam, czyli trzy pierwiastka z dwóch na sześć. Czyli trzy pierwiastka z dwóch razy sześć to pole tego jednego prostokąta to będzie osiemnaście pierwiastka z dwóch, a takie prostokąty mamy tutaj dwa.
No i potem po prostu jak liczymy pole całkowite, to sumę wszystkich tych pól, tych ścian sumujemy. To jest zadanie dla cierpliwych. Jeżeli ktoś jest dobry z matmy, to da radę z tym zadaniem. Jeżeli ktoś nie ma cierpliwości do matematyki, to na pewno jest to zadanie bardzo trudne, bo tutaj trzeba się skupić, trzeba te ściany policzyć, najlepiej sobie rozpisać, żeby się nie pomylić. To nie jest zadanie, gdzie liczymy sobie na szybko, byle jak, a może się uda, że wyjdzie. Raczej nie. Tu trzeba to zrobić dokładnie, przemyśleć to wszystko i wtedy wyjdzie. No i potem sumujemy. trzydzieści sześć razy cztery, osiemnaście razy dwa i plus osiemnaście pierwiastka z dwóch razy dwa. I to pole całkowite wychodzi sto osiemdziesiąt plus trzydzieści sześć pierwiastka z dwóch.